A czy słyszeliście o tym niesamowitym wydarzeniu, które miało miejsce w przedziale podwozia samolotu? Chodzi o to, że około ośmiu lat temu dwóch geniuszy postanowiło przelecieć na gapę w przedziale podwozia Boeinga siedemset czterdzieści siedem. I wydawało się, że ich plan był solidny jak szwajcarski zegarek, samolot nawet wystartował razem z nimi. Jeden z tych geniuszy przeleciał na szczęście cały lot żywy i zdrowy, mimo że samolot pokonał niemal pół świata. Pomyślcie tylko, większa część lotu odbywała się na wysokości jedenastu kilometrów, a temperatura powietrza przez cały czas wynosiła minus sześćdziesiąt pięć stopni, a tlenu było tylko dwadzieścia procent tego, co potrzebuje człowiek. A lot trwał, uwaga, jedenaście godzin z kontynentu afrykańskiego do Wielkiej Brytanii. Dla porównania, w momencie startu samolot przyspiesza do trzystu kilometrów na godzinę, a w tym momencie fragmenty opon lecą z ogromną prędkością wprost do przedziału podwozia. I właśnie w takich warunkach dwóch dwudziestopięcioletnich geniuszy spokojnie przetrwało cały lot. Niestety jednemu z nich zabrakło precyzji i wypadł podczas lądowania, kiedy samolot wypuszczał podwozie. Drugi wylądował na lotnisku Heathrow całkowicie zdrowy. Naukowcy i lekarze twierdzą jednomyślnie, że to niemożliwe i od razu zaczęli badać organizm tego chłopaka, próbując znaleźć w nim jakiś niezwykły gen nieznanej nauce. Przy okazji, ci chłopcy nagrywali swój lot, a my umieściliśmy to nagranie na naszym kanale Telegram, pod linkiem w profilu.